Dzisiaj, widzowie, w tym filmie może zostajemy milionerami w grze Roblox. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A my zaczynamy. Mamy właśnie tą stronkę. Aha, pomiń podłogę. Dobra. Za darmo bierzemy. Za darmo. No okej, wszystko mamy za darmo na razie. I co to nam się tu tworzy? Jezu, co my tak wysoko skaczemy? Aha, sto sześćdziesiąt złotych i... Dobra, tam wyłącz tak cicho tam. Gotówka zero złotych. A tutaj odbieramy. Mamy już osiemset złotych. To weźmy na pewno to, bo to mi się przyda. Wow, wow, wow. Aha, i tutaj będziemy takie widzowie właśnie wieżę budować, żeby zostać milionerami. Jak chcecie więcej odcinków, no to napiszcie w komentarzach albo zostawcie dużo łapek w górę, no to rozszerzenie przenośnika, weźmy. Tak, już nie mamy kasy. Kasy. Skończyła mi się kasa. A jeszcze full rzeczy. Dobra, cztery i pół koła. Ściany na pewno. Ulepszone ściany. Okna oczywiście dajemy. Dywan biegów. Nie wiem co to. Yy, no i, i ścieżkę dajmy też. Yy, skrzynię dajmy. I już nie mamy hajsu. Ale kupmy to za trzy tysiące. To to już na pewno jest. I jeszcze jakaś maszyna trzecia. No okej, ładnie. To dajmy i to. O nie, już nie mamy kasy znowu. No normalnie ciągle wydajemy, więc to jest zrozumiałe. Nie no, jeszcze przedłużone ściany. Naprawdę. Szybkie buty. No dobra. Czy ile my... O, sklep milionerów. pięćset tysięcy za pięćdziesiąt robuxów tylko? Wow. Wow. Uuu. Ulala. Zbieramy tą kasę. Jak tu fajnie się wysoko ogólnie skacze. To jest naprawdę plusik. Maszyna taka, pyk, pyk, oni już chcą. Ile tych maszyn normalnie mamy? To jest ich tak już dużo. A gdzie to wszystko idzie? Ja się zosta-, A! Zablokowałem się, zablokowałem się. Dobra, tutaj zarabiamy. Mamy już szesnaście Dobra, tutaj se możemy. Okej, wszystko pokupuję. Co to? Dawna pomstek, okej. Czy nic tu takiego jeszcze nie ma do kupowania? O, jest tu jakieś skrzynie są, to takie mało warte. Ale wiadomo. Dobra, to dam. Kupmy jeszcze raz ściany. Czy coś tu jeszcze? O, jest tutaj schody. Mm. Czy my już pierwsze piętro żeśmy zakończyli? Co tu jest? Otwórz bramę. O, chętnie. Otwórzmy. Co ludzie? Hello, hello, jaki jest pan duży. Bo co, to oni będą mi tu przychodzić? Dobra, zamykamy tam. Nie ma wchodzenia. Mhm. No dobra, odbierzmy sobie, bo jest tam... A ja już dużo zarabiam. A w sumie właśnie te pięćset tysięcy żeby odebrać. Wchodzi. O, jakie duże to piętro, dobra. Ściany na pewno. Przenośnik. Maszyna. Maszyna, maszyna, maszyna. Ej, dobra, chyba wszystko nam akurat na maszyny starczyło. No dobra. Kolejny przenośnik to nie mamy już. Dobra, nie stać nas, no stać nas, ale za dużo wydamy. O, za darmo. Wow, ile? Ej, teraz to nam szybko rośnie. I no to weźmy te ulepszenie ścian, bo to przecież będzie łatwe. A nie, już nie możemy. Szybko tym milionerem się stajemy normalnie. I okienka, i tu wszystko jest już zrobione pięknie, ładnie. Ścieżka, oczywiście takie coś. Nie możemy na razie. To dam. Kupmy to, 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 to. Nie, już jak to nie możemy? Jak to? Co to ma znaczyć? Zaraz kolejne piętro tam kupimy. Weźmy to. To dam, dobra. Wystarczy nam? Wystarczy. No nie wiem, no i znowu nam nie wystarczy. Ile w ogóle... O, to sporo zarabiamy tych pieniążków. Dobra. Ciągle nam dochodzą, ale ciągle robię też nowe maszyny. No i teraz to już zostało nam po prostu czekać.
I dobrze, kupmy to. Kupmy to też i kupmy, o nie, już nie możemy. Milionerami. Z głowy! Włosy mi ucięło. Halo, co to ma być? Co to jakiś błąd w grze, czy co? Nie. Uuu. Ale tutaj na razie zarabiamy. Co to ja żem zrobił? Yy, nie rozumiem. Ała, ała, ała. Pajęczyny miecz, okej. Kupmy. O nie, nie możemy. Kup trzysta tysięcy mamy, więc łatwo nam to pójdzie. Dobra, następne piętro nam chyba zostało wybudować. Wow, trzecie piętro. A nie, no nie. No nie. A ile tu żeśmy zrobili? A też nie, nie za mało. Taram, taram, taram. Tu mamy oczywiście jeszcze. Weźmy sobie, mamy na razie pół miliona, powinno nam starczyć. Za darmo. Biurko bankierów. O, za darmo. Zniżka dla bankierów. Ok. Za darmo. Mhm. Dobra, mamy tu git. Są... Kasa na razie chyba nam leci. Dobra. Kupujemy i tu wszystko jest wykupione już. A, nadal mam trzysta tysięcy. Dobra, jeszcze tutaj coś jest. Tutaj. Dobra, czy coś jeszcze akurat nam tak wystarczy? Już mamy milion, dobra, oczywiście odbieramy to. Przenośnik gotówki. Oczywiście to kupujemy wszystko. Ile nam to w ogóle daje? Coś tam ileś tam tysięcy, dobra. Yy. A teraz czym ja jestem? Naprawdę. Nie żartuję sobie. No dobra, tutaj mamy gotowe. Dobra, ściany plus okna. Dobra, kupmy to. Nie, następne piętro milion.
A w sumie mieliśmy. Co ja się temu dziwię. Znowu kasy nie ma. Dobra, chociaż tu mamy, dobra. Yy, czy tutaj wszystko zakupione? Pięknie, ładnie, tak. I teraz oczywiście na kolejne piętro jest nam potrzebna kasa. Oferta specjalna. Nie, dzięki. Jak to będzie na kolejny? Wow, takie fajne. Poznaj podłogę Robux. Nie, nie potrzebuję. Tu, tu wchodzimy na kolejny podwójny przenośnik. O nie, już nam kasy nie starcza na nic. Jak to możliwe? Gdzie to jest to za darmo? Zawsze było takie za darmo. Dobra, musimy zejść chyba na dół po kasę. cztery miliony nam w zupełności nie wystarczą. Ale tak. Ścieżka, kolekcja, dobra, weźmy to. A, dobra, to... A, dobra, już trochę dużo zarobiliśmy. Hops. Hops. I już kasy nie mamy. No więc szybko idziemy dobrać trzy miliony. Weźmy tą ścieżkę, skrzynię. Zestaw ścienny, zestaw... O nie, następne piętro chciałem kupić. To by nie skończyło się dobrze. Dobra, kolejne to piętro już tak wygląda, że pięknie. O nie, nie no, kasa, kasa, kasa. Kasę szybko, dobra. Proszę. Wszystko gotowe. Dobra. Dobra, kupmy złoty przenośnik. Jeszcze dobra, starczy nam. Nie starczy nam. Y, co dobra, następne piętro nam nie jest na razie potrzebne. E, okej. Więc weźmy sobie już. Ej, co tak mało nam dało. Ale dobra. Znowu za dwa i pół miliona. Dobra, stać nas znowu. Ile tu leci? Aha, osiemdziesiąt tysięcy. No dobra. Więc kupmy to kolejne. I na razie to chyba tyle. Jeszcze ten gotówkowy zestaw. Aha. No dobra.
I wszystko gotowe, więc jak chcecie więcej odcinków z tej gry, no bo jest, mamy już piąte piętro, a nie, jeszcze znaczy nie mamy. Yy, yy, gdzie to jest? Yy, teraz mamy. A nie, czekajcie, jeszcze filara dokupimy. Bo to tak brzydko wygląda, jak nie mam nic dokupionego. Przecież. Więc jak chcecie więcej odcinków z tej gry, no to zostawcie dużo łapeczek w górę. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!